Panie burmistrzu, temat związany z planami budowy południowej obwodnicy Nowego Targu podzielił e, mieszkańców Nowego Targu. Przeciwnicy podnoszą kwestie związane z bliskością budynków mieszkalnych, sąsiedztwem rezerwatu, troską o popularne tereny rekreacyjne. Trudno nie zgodzić się z tą argumentacją, prawda?
Rzeczywiście temat budowy południowej obwodnicy Nowego Targu wywołał spore emocje i no, ja przewidywałem, że, że taki przebieg wydarzeń może, może nastąpić, w związku z tym, że dynamiczny rozwój osiedla na Polanie Szaflarskiej no, spowodował to, że przybyło tam znacznie więcej mieszkańców aniżeli wtedy, kiedy jeszcze projektowano, powiedzmy, w planach miejscowych korytarz pod tą obwodnicę. Dlatego no, ci mieszkańcy w sposób naturalny obawiają się negatywnych skutków i oddziaływania na, na swoje mieszkania, na tereny, z których korzystają jako terenów takich do rekreacji, do spacerów, do wypoczynku. No i stąd no już wtedy dwa lata temu podjąłem taką inicjatywę, żeby właśnie nagłaśniać tą sprawę, żeby nie było zaskoczenia, że ktoś nie wiedział, że, że nie dotarła do niego informacja, żeby mieszkańcy po prostu mogli włączyć się w tą dyskusję w, i, i zabrać głos.
Z drugiej strony mamy wielu zwolenników budowy tej drogi, którzy upatrują w niej szansy na rozwiązanie problemów komunikacyjnych w mieście, no, które niewątpliwie istnieją, szczególnie w centrum.
Oczywiście jest, jest i grupa mieszkańców, którzy właśnie liczą na to, że ta południowa obwodnica rozwiąże problem ruchu tranzytowego przez miasto, korków właśnie przy powrotach, czy to z długich weekendów, czy po prostu w okresie wakacyjnym, gdzie no, cały tłum turystów, którzy wracają, czy to z wypoczynku właśnie w, w Białce, w Bukowinie Tatrzańskiej, w Szczawnicy, przejeżdżają przez centrum miasta, kierowani przez nawigację tam, gdzie akurat w danym momencie jest może ciut, ciut luźniej, ale i tak wszyscy spotykają się później na, na Zakopiance i, i stąd no, Nowy Targ jest blokowany, jest blokowany przez właśnie te samochody i ta obwodnica na pewno ten problem by rozwiązała, więc ci, którzy, którym doskwierają te, te, te korki i, i którzy uskarżają się na właśnie, że nie można się po mieście, nie mogą wyjechać z domu, nie można się przemieszczać, no upatrują w tej obwodnicy jakby no tutaj rozwiązanie tego, tego problemu i uwolnienie Nowego Targu też właśnie z tych samochodów, które no, nie przyjeżdżają do Nowego Targu jako miejsca docelowego, gdzie, gdzie nie wiem, ktoś przyjeżdża na coś zobaczyć, kupić, czy, czy, czy po prostu na przykład odwiedzić jakieś miejsce w Nowym Targu, czy kogoś, tylko przejeżdżają tranzytem, to obwodnica jest z tą myślą na pewno dobrym rozwiązaniem.
W jaki sposób miasto wspiera mieszkańców w tym, aby ich głos, ich argumenty, czy to za, czy przeciw, dotarły do osób rzeczywiście decyzyjnych, do inwestora, do władz państwowych, bo droga powstaje przecież w ramach rządowego programu budowy stu obwodnic. Było to spotkanie dwa lata temu. Powiedzmy coś o tym, które organizowane jest w czwartek, dwudziestego piątego maja.
W czwartek najbliższy jest zorganizowane specjalne posiedzenie Komisji Finansów Gospodarki Komunalnej właśnie związane z tą obwodnicą. Będą przedstawiciele inwestora, czyli Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad z Krakowa, jak również przedstawiciele jednostki projektowej. I to jest miejsce, gdzie mieszkańcy będą mogli jakby wyrazić, wyartykułować swoje wątpliwości, swoje obawy, swój protest przeciwko tej obwodnicy, bądź też zadawać pytania, czy była rozpatrywana, czy jest jakaś alternatywa dla tego przebiegu, który jest pokazany obecnie no, w tej koncepcji, jaka jest opracowana i która była już prezentowana od dwóch lat jako trzywariantowa koncepcja poprowadzenia tej południowej obwodnicy Nowego Targu. Ja uczestniczę w wielu spotkaniach na przestrzeni tych właśnie trzech lat, kiedy toczą się rozmowy, kiedy została ogłoszony przez Generalną Dyrekcję przetarg na wyłonienie projektanta tej południowej obwodnicy i zawsze staram się te sygnały, które mam od mieszkańców i moje też obawy wynikające też z tego, że no zdaję sobie sprawę z oddziaływania takiej no potężnej drogi na, na tereny przyległe. Staram się za każdym razem, czasami można powiedzieć, że z uporem takiego maniaka, przekazywać i, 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 i sugerować, że no muszą jeszcze dopuścić pewne korekty w założeniach projektowych po to, żeby ta obwodnica no miała przynajmniej jakieś takie kompromisowe, ale jednak społeczną akceptację i nie była drogą, która odetnie Nowy Targ od jakby głównego kierunku turystycznego, bo to jest też oprócz oczywiście ingerencji w tereny rekreacyjne, w, te, w zbliżenie się właśnie takiej drogi głównej ruchu przyspieszonego do terenów mieszkaniowych, to jeszcze jest to zagrożenie, że no nie, chciał, nie chciałbym, ażeby ta droga kompletnie powodowała, że kierowcy będą mijać Nowy Targ, nie będzie na tym odcinku możliwości zjazdu, wjazdu na tą drogę i, i zostaniemy po prostu za ekranem i, i ktoś, kto będzie przejeżdżał, to nawet nie będzie miał świadomości, że właśnie przejeżdżał przez, przez Nowy Targ. Dlatego staram się zgłaszać te uwagi. No nie wszystkie są jakby tutaj przyjmowane, nieraz wielokrotnie są odpowiedziane, że takie a takie przepisy nie pozwalają uwzględnić tych moich wniosków. No tym niemniej zawsze, zawsze staram się te różne kwestie przekazywać i, i, i dawać jakby sygnał, że nie, nie wszystko w tej, w tych, w tej, w tej koncepcji i w tych założeniach projektowych jest no tutaj jakby społecznie do zaakceptowania.